Siemano, witam serdecznie w Sleeping Dogs. Dzisiaj jedziemy z misją główną, czyli tutaj musimy spotkać się z Winstonem. Trochę się zmieniają plany, jeżeli chodzi o tę grę i o znajdźki. Do tej pory to, co było po drodze, to podnosiłem i zbierałem, teraz już tego nie będę robił. Pewnie zapytacie dlaczego. No plan jest taki, żeby te znajdźki sobie wykorzystać po to, że jak będę je zbierał, to stworzę sobie okazję do odhaczenia i znalezienia i aktywowania tak zwanych zadań ukrytych. Statystyki. Ja wam pokażę, o co chodzi. Zakończone wydarzenia. Jest ich dwadzieścia osiem. Natomiast chyba dziesięć lub więcej jest po prostu wydarzeniami ukrytymi i trzeba je znaleźć samemu. Czyli trzeba jeździć po całej mapie, po każdej dzielnicy, wszędzie i szukać tych ukrytych zadań. A żeby było ciekawiej, to nie da się ich aktywować na przykład jak pada deszcz. Nie da się ich aktywować w nocy. Więc to jest dodatkowe utrudnienie. Także najbardziej upierdliwe <clears throat> zadania w całej grze to są właśnie te, których trzeba poszukać samodzielnie na własną rękę. I dlatego te znajdźki sobie zostawię, bo jak będę zbierał i jeździł w różnych uliczkach, to mam nadzieję, że mi się aktywuje gdzieś w pobliżu wtedy takie znajdźki, jakie zadanie. I tanim kosztem będę mógł je zrobić. Bez później jeżdżenia znowu po wszystkich dzielnicach i szukania tych zadań. Ok? Mamy wyjaśnione, to idziemy dalej.
I talked to Mister Chang's son.
Jak widzimy, zobaczcie na minimapę, tam gdzie jest ta zielona tarcza, to obok widać figurkę, więc w tej misji znajdziemy kolejną statuetkę do oddania i być może nawet nauczymy się dzisiaj nowego ciosu, kolejnego. Na razie pojedziemy do Winstona, zobaczymy, co on w ogóle chce od nas. I wiecie co, ja mam taki chytry plan. Mam nadzieję, że się uda. No właśnie, ominąć ten znacznik, nie odpalać misji. Bo po prostu ruszyć po statuetkę, bo nie wiem, co będzie później. Jak nam się cutscenki powłączają i y, aktywuje nam się zadanie. To nie wiem, czy będę mógł tu wrócić tak szybko. Proszę bardzo. Mamy statuetkę. To od razu pojedziemy też do mistrza. To jest tutaj. Kawałeczek dalej. Drogi nie trzeba nadkładać jakoś wiele. No to myślę, że to jest dobry pomysł, aby udać się tam jak najszybciej i nauczyć się czegoś nowego. Ej, zejdź. Zachowuj się jak człowiek, a nie jak małpa. No.
No to lecimy. <clears throat> I na tę chwilę jeszcze chyba są co najmniej dwie miejscówki w tej grze, gdzie można było bezpośrednio po statuetki się udać. Ale ja sobie poczekam na odpalenie się misji. Po prostu i, i wtedy zbierzemy te statuetki, żeby dwadzieścia razy nie krążyć po tych samych lokacjach. A tymczasem idziemy się uczyć nowych ruchów.
I found one of your statues.
Oh, the dog. Excellent. I understand your sister passed.
She was an addict. She couldn't kick it. It's not a very interesting story.
I suppose. Though in light of that, your chosen career is rather interesting. To me anyway, knowing who you are.
You asked me once not to lie to you. And I think in return, you shouldn't ask me about my career.
Fair enough. What would you like to
No, chyba polecimy dalej <clears throat> ścieżką górną. Tu ostatnio mieliśmy uderzenie ogłuszonego, czyli po ataku kolanem mogliśmy wykończenie robić. A tutaj obrotowy cios piętą, czyli też y, ulepszona standardowa kombinacja czterociosowa, gdzie czwarty cios będzie takim uderzeniem efektownym, wzmocnionym.
learn?
Zaraz zobaczymy, więc raz, dwa, trzy i cztery. Tak jest.
I'm ashamed to call myself your teacher.
Widać, że to jest mocny cios. I też fajnie, bo na pewno będzie działał na więcej przeciwników niż jeden, jeżeli będą w pobliżu.
Your failure is truly
Ten cios będzie sięgał po prostu obszarowo e, całą grupę. Tutaj kol... Ach, kolanko chciałem. Niestety mi przeszkodził. O, to było dobicie. Dobicie po ataku kolanem już. O, widzicie?
Stop by again if you find one of my statues.
Idealnie było to zaprezentowane. Jak działa ten cios obrotowy piętą. Dwóch przeciwników skoszonych dosłownie jednym uderzeniem. No. Jest coraz lepiej. O, oj, troszeczkę się zadrapał przy goleniu. Dobrze. Myślę, że teraz możemy już z czystym sumieniem ruszyć do misji głównej. A właśnie, jeżeli chcemy aktywować jakieś zadanie szybko, bez wchodzenia do mapy, wystarczy wcisnąć N i wtedy gra nam przerzuca znacznik pomiędzy misją główną dla triady, a misją, no też w sumie główną dla policji. Aczkolwiek te dla triady to też są tak naprawdę dla policji, bo przecież działamy pod przykrywką.
Thanks.
It's fucking great when you're on my side.
Wei, we've been waiting for you.
You guys smell something? I do. 一隻食屎嘅老鼠啊！You know what happens to rats, Wei?
Uh, yeah, I, I heard. You know, Conroy gave me all the details when he was helping me out on that mini.
你收聲啊！Who the fuck do you think you are, huh? You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested? He ratted out Popstar, Winston. I know he did!
Are you gonna do it or what? This motherfucker right here is a snitch! Is that right, Ming? You fucking rat! I sent you to Popstar, and now he's in jail! Yeah? And who stands to gain the most from that? You're gonna take over Popstar's whole ketamine racket now. No more scraps for you. You'll supply the whole city with drugs. You and Dog Eyes. Popstar's gone, but you're still dealing, aren't you? So who's supplying you? Are you guys actually listening to this asshole? He's a rat! He's a fucking rat!
你個冇狗用嘅垃圾！You're still working for that bastard, aren't you, 係咪啊？
Wait, Winston, I swear!
Always a dirty fucker, Ming!
我發誓唔係我，唔係我。
Winston! Fucking rat. Clean that up! Loyalty's important, Wei. Never forget that. You get in this business for yourself, you're bound to end up like little Lai Tong.
No to nam się trochę skomplikowało życie, trzeba przyznać, a właściwie Wayowi. Ale wiedział, co robi, prawda? I na to wygląda, że to było wszystko, jeżeli chodzi o tę misję. W sumie nawet nie wiem, czy to była faktycznie misja.
Are you gonna do it or what?
Zaraz sprawdzimy w postępach, bo nie wiem, czy to faktycznie liczone było jako misja fabularna, czy tylko jako przerywnik. Zobaczmy może w statystykach i postępach procentowych w fabule. Sam jestem ciekawy. Tu jest stopień ukończenia. osiem na trzydzieści. Chyba tyle samo było, co? Czekajcie, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt siedem. No chyba jest identycznie. Więc jednak to nie było liczone jako misja główna, no ale trudno.
What the fuck?
Zrobiliśmy to, co trzeba było. A teraz idź do Pink P C, odbierz paczkę, potem idź do Golden Koi. Dobra. Coś jeszcze? Mamy podejrzenie morderstw na wyścigach. Spotkajmy się, więc kolejny trop dla policji jest otwarty. A właściwie dostępny.
Gdzie to jest? Czekajcie, jeszcze chyba się mapa nie zaktualizowała. O, teraz dopiero. Trzeba było chwilę poczekać. Tak jest. Dostępna jest nowa sprawa. Do tego tutaj misja na podsłuchu. Ale to będziemy robić w odcinku przyszłym, czy albo sprawę, albo misję główną. Chociaż pewnie sprawę sobie otworzymy, bo misji trochę było ostatnio. Więc pójdziemy z czymś innym. Na razie się przebierzemy i postanowiłem teraz robić takie małe pierwsze nasze sto procent w tej grze. Czyli wykonać wszystkie zadania dla Trana. A więc e, zadania, zlecenia związane z dostarczaniem aut.
Shan, what do you need?
I could use another taxi. Let me text you something.
Taksówka? Serio? A czemu akurat zielona? Czemu akurat zielona?
How's your friend Tiffany doing, huh? You two never talk anymore.
A nie może być czerwona? Albo jakakolwiek inna? E, dobra, bierzemy cokolwiek i szukamy taksi albo...
You have a car in here? You go enjoy yourself.
Albo kawałek się przejdziemy po mieście, bo teraz mamy słoneczną porę dnia. Nie leje deszcz. I to są właśnie najlepsze chwile, żeby szukać zadań ukrytych. To jest największa szansa, że takie zadania się odpalą. No, jeszcze, żeby zwiększyć sobie te szanse na znalezienie, wam powiem, takich questów, to warto się poruszać gdzieś przy takich punktach, jak, nie wiem, właśnie salony masażu, sklepy, budki z jedzeniem, apteki i tak dalej. W pierwszej kolejności właśnie przy tych miejscach pojeździć i zobaczyć, czy coś się odpali, jak nie, no to wtedy już trzeba po całym mieście e, śmigać. Więc na razie pojedziemy sobie na wprost. Jeżeli nic nie znajdę, to biorę taksówkę. Czekajcie, tam mnie G P S prowadził, więc, więc tamtędy pojedziemy. Jak mówię, to jest najbardziej uciążliwe do szukania, najbardziej czasochłonne, bo wszystko inne jest dosyć proste do znalezienia, jeżeli wykonujemy sto procent w tej grze. Wszystkie zadania, wszystkie przysługi, randki, to nie będzie problemu z tym, żeby namierzyć, e, znajdźki. Ale akurat te zadania ukryte, no to już powiedziałem, wszystko na własną rękę trzeba robić. Gra nam w tym nie pomoże. No i niestety nie udało się nic odpalić, więc bierzemy taksi i jedziemy. I jedziemy tam, gdzie jest taksówka. Zielona. Gdzie możemy się dostać? No może tu. Przy parkingu. Albo tu przy sklepie, może tam coś by się odpaliło. Tak jak mówię, przy sklepach najprędzej, więc kto wie. Chociaż w sumie już tak trochę szarawo się robi.
I nie widzę tutaj żadnego znacznika. Czyli albo to nie jest to miejsce, albo już pora jest za późna. O stary. Zapamiętam twój numer rejestracyjny. I po ciebie przyjdę. No dobrze, bierzemy auto i ruszamy po to. Tego auta to ja nie chcę. Czekam, aż policja sobie pojedzie. No. Znikajcie. Tu się nic nie dzieje. Wszystko jest w porządku. Oczywiście ruch drogowy jest zachowany w tej grze. Więc jak jest czerwone światło, no to auto nie pojedzie dalej. Realizm. Wiecie co? Ukradniemy może to auto. To trochę bardziej z daleka. Może policja się nie przywali. A nawet pojechali już. Dobrze. A teraz śmigamy po taksówkę, która gdzieś jest. Która gdzieś krąży. I czemu mi się odhaczyło? Tak, ona wjeżdża gdzieś na obwodnicę. Tędy by trzeba jechać. O, tam jest zielone taksi, nie może być to? Patrzcie, znowu mi zniknął G P S. Ale mamy namierzone chyba. Czekajcie, tędy trzeba zjechać? Nie, no tam jedzie. Gdzie mnie G P S prowadzi? Ups. Spokojnie. Zaraz zaczną mnie tu ścigać. No wypadł, stary. Kto ci dał prawo jazdy, ja się pytam. Dobra, teraz tędy. Ktoś tu idzie się zakręcić, cholera. Gdzie to auto jest? <clears throat> Aj. Jeszcze sobie musiałem limuzynę wziąć do tego zadania. Sorry. Dobra, skręcamy tu. No i patrzcie. Co, tędy? Chyba tak. No tu szło się naprawdę troszeczkę zamotać. Nie, limuzyna się nie nadaje do tego typu akcji, ja wam powiem. Tu jest. Okej, droga zablokowana. I teraz przechwyt auta i ruszamy do garażu. Stój! No. Co za koleś.
Zarąbiście. Co za typ, no. Chyba zobaczył ja i się przestraszył. Ha. Teraz będzie uciekał. No byle tego auta nie zdemolować, bo dostaniemy wtedy mało pieniędzy. A nie o to chodzi. Stój, mówię. Tak, widzicie? On będzie uciekał. Ciężarówka z, z kurczakami. Dobra, dawaj to, bo ja nie mam czasu. Dobrze, w korku koleś utknął, może uda się go przyblokować teraz. Co wy robicie? No wreszcie. Wyjazd mi stąd. Pierwszy raz się zdarzyło, żeby koleś nam uciekał. Dobra. Ale chyba się udało już z tego wybrnąć. Jedziemy do garażu. Pół kilometra. I dostaniemy niecałe trzydzieści trzy tysiące dolarów. O ile się nie rozbijemy oczywiście. No właśnie. Było blisko. Trochę czasu żeśmy spędzili na tej misji. Trochę nam się przedłużyło, no ale nieważne. Udało się jakoś dotrzeć w jednym kawałku. Pieniądze są. Spróbujemy jeszcze jedno zrobić. Kontakty, tran, jedziemy.
Tran, Wei, I am bored as fuck. You got anything going on?
Sedans are at the top of my list. I'll text the location.
Sedan. Co tym razem? Sedan Enterprise. Koło centrum handlowego. Czyli gdzie? Dokładnie. W Kennedy Town. No bez taksówki to się tu już naprawdę nie obędzie. Nawet jedzie jedna, spróbujemy ją zatrzymać. Mam nadzieję, że nie będzie uciekać. Przepraszam bardzo, ale mam... Mam pewną ofertę dla ciebie. Stójżeż cholera, co jest z tobą? Wariowałeś? Chcesz zarobić czy nie? To jedziemy do Kennedy Town. Najbliżej chyba tu, przy parkingu się <clears throat> zameldujemy. Od razu sobie auto wezmę jakieś. Albo motor.
Albo w sumie taksówkę. Będzie najszybciej. No i koleś znowu ucieka, nie wiem, czy mnie widział, czy po prostu jedzie sobie przed siebie. Tym sedanem. Ale coś zachrzania, ja wam powiem. Więc nie wiem. Czy może kolejna ucieczka została nam zafundowana. Ale raczej nie. Zróbmy to szybko, zanim nam ucieknie. No, tym razem bezbłędnie. Ile? sto piętnaście tysięcy. Tak drogiego auta to my jeszcze nie mieliśmy. Tu jest skrytka, jak powiedziałem, zostawię to. Celowo. No teraz mamy wieczór, więc na sto procent chyba żadne zadanie nie jest możliwe do aktywowania. Z tych ukrytych. No, kupę kasy, ponad sto tysięcy to już jest zarobek konkretny. Dobra. Gdzie mam tu wjechać? Tędy? Serio? Już tak na skróty? A, po drugiej stronie jest garaż. Czyli tutaj. Dawajcie moje sto piętnaście tysięcy dolarów. No i udało się całkiem sprawnie teraz, w przeciwieństwie do poprzedniego kursu. Zobaczmy, czy w kontaktach jeszcze Tran istnieje. <clears throat> Pewnie tak, dokładnie. Więc jeszcze coś będzie do roboty, ale na razie zostawiamy. Mieliśmy dzisiaj kawałeczek, może nie misji, ale historii. Trochę fabuły ruszyliśmy. Odwiedziliśmy dwa kolejne autka dla Trana. W następnym odcinku bierzemy się, bierzemy się za otwarcie drugiej sprawy dla policji. Jak będzie chwila, to znowu wracamy do odwożenia aut dla naszego kolegi Trana. Do usłyszenia.